Siemanko, moi drodzy, z tej strony Szymon i dzisiaj sobie zagrałem w Minecrafta. Więc jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. A ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Tak, jesteśmy na świecie nowym. Oczywiście wyszło 1.17. Więc postanowiłem, że dzisiaj chcę zdobyć nową rudę. Więc nie wiem, jeśli filmik wam się spodoba. Więc ścinam pierwsze drewno. I nie wiem, może na początku samym już zabijemy golema, myślę, a nigdy tego nie robiłem. Więc to będzie, nie wiem, ale zrobię to. Aha, kuszę tu mam. A i tak i jest ten nowy przedmiot, luneta. Nie wiem, kryształ, a z kryształa się robi lunetę. A nie wiem, jak kryształ zrobić, więc coś będziemy później kombinować na tym świecie. Później. Tak, robię to, to i to. Będziemy trzy. Bo właśnie po tego ty golem mnie nie bije i to jest mega dziwne. A nie, bo mnie bije teraz! Uciekam. Podbuduję się. A bo ja jestem w wiosce, więc on nie chce uciec z wioski. Mariusz! Zabijam go, a nie chciał się bić. Dziwne.
Dobrze, więc mamy pierwsze żelazo. 3 to akurat wystarczy mi. A wystarczy tylko. Wpadłem do nowej jaskini, gdzie... Wpadłem do jakiejś jaskini, gdzie jest lawa na dole. Później to sprawdzimy, bo już znajdziemy nową rudę. Więc ja robię żelazny kilof. Jest fajnie. I teraz bym sobie ogarnął jedzonko, bo bym zabił albo hejbale bym zniszczył, a potem bym zrobił chlebek. Myślę, no zdobędziemy tą rudę. Więc, a jeśli zdobędę, to mogę uznać, że challenge jest wykonany. Więc mega szybko nam idzie, bo mamy już dużo przedmiotów potrzebnych na nas. No tak, wpiszę sobie luneta. Niestety jeszcze nie mamy kryształu, żeby odblokować księgę receptur. A myślę, że ja zejdę do jaskini. Ale tak zmienili wygląd rud. Ciekawe, jak wygląda węgiel. A węgiel to normalnie. A żelazo? To brzydko. Więc dziwnie. No to jest. Idziemy jeszcze jedno drewno. Na patyki będzie potrzebne. I na pochodnie, żeby oświetlić tam teren. Żeby mopki się nie rozbiły. Nowa ruda, widzowie! Właśnie to chciałam wam Ktoś mnie zastrzelił. Skąd? Skąd ja dostałem? Tam jest żelazo.
Nie wiem, czy mam to robić. Ale znajdę go. Jednak do kolejnej jaskini weszłem. Nie wiem, ale chcę wykopać w tym challenge'u i w tym odcinku nową po prostu rudę. Muszę wrócić po węgiel. Teraz będę 6, żebym już nie wracał po to. Ale tamten wygląd był dla mnie lepszy, bym powiedział. Rud. Ale niestety zmienili. I żelazo. I teraz żelazo jest takie dziwne. Czy tam to było tylko? Nie wiem. Jeden raz pójdę tam, żebym po prostu się nie bał. Tu lecę, tu się kieruję. No i właśnie to jest te żelazo. Jest trudno teraz. Ale w tej jaskini może będzie ta ruda. Żebyśmy nowej jaskini nie znaleźliśmy, bo nie chcę zginąć w pierwszy dzień. Wracam na powierzchnię, bo mam żelazo. Właśnie dlatego wracam na powierzchnię. Wiedziałam, że będzie noc. No i mamy na razie. I już mam, i mamy pierwszy dzień przespany. Tak, ja bym w sumie zaryzykował, tam był wbił, ale z tarczą. Więc zrobię to.
Więc składamy żelazo do pieca. Pójdę szybko po drewno. To sobie weźmiemy, przerobimy na deski, włożymy do pieca. I troszkę sobie weźmiemy. Z 8, nie, 7. I teraz tarcza jest potrzebna. I mamy tarczę. Więc nie wiem, wbijam tam. O, mam pomysł doskonały. Zabuduję się tam. Żeby nie było, to się zabuduję. Żeby... Właśnie jak ten creeper. Creeper! Creeper! Wybuchnij! Dobra, więc pokażę to. Skoczę mu na łeb! Zabuduj! Rzuci mnie. I zabił mnie. Wracam tam szybko bez seta. Więc... A to nie ta. Wracam tam bez seta, zabiję go i po prostu się zabuduję, bo nie chcę drugi raz zginąć. I właśnie pokażę te gorące momenty. Krypton. Wybuchnij.
To sobie oświetlam. Tu. To muszę jakoś się zabudować szybko. O masz, o masz, o masz! Muszę go odkrytować. Więc to były te gorące momenty. Co ty? Biś, pal się. Jest! Uhu! Challenge wykonany! Teraz tylko wrócić z tym na powierzchnię. Więc akurat udało nam się, widzowie. Więc uznam, że challenge był wykonany i nie wiem, spróbuję to przepalić. To tu i to tu. Muszę zrobić nowe narzędzie, bo wszystko mi po prostu creeper, no po prostu zombie zabił, zespawnowało się. Ale nie wiem, jak to zrobiłem. I patrzę, co mogę z tego zrobić. Mogę to zrobić. Takie rzeczy. Wchodzimy do craftingu. To takie coś. Nie, za drogie by było, nie? O, to bym chciał. A to będzie przyciągało pioruny właśnie. I to będzie mega dobre. Potem będzie z tym... Zamiast kominku będzie można to postawić na dachu i to będzie, myślę, będą ludzie, że to będzie po prostu, to będzie taki komin. Nie wiem, co jeszcze możemy zrobić z tego. Coś mogliśmy. Ale co?
Kolejny nie będę chciał tego. Ale mega dobrze nam poszło. Więc to były te gorące momenty, które chciałam wam pokazać. To odkładam do góry, bo nie chcę tego, bo tak chcemy to mieć. To tak robię. I kończę żelaznymi itemami. I w piecu jeszcze to zabieram. I patykami to przypalę. Chlebka zjem. Zrobię blok. I jest blok! Uhu! I jak się kraftuje schody? Bym chciał zobaczyć z tego bloku. Nie wiem. O, tu jest coś. Z 4 bloków. Byśmy mogli to robić w kolejnym odcinku. A ja uznaję, że challenge jest wykonany, więc widzowie, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja już z wami się żegnam. Pa, pa!